Oryginalne koszulki angielskich klubów wraz z oficjalnymi nadrukami znajdziecie w sklepie naszego partnera Pod Stadionem. Wszelkie szczegóły na stronie internetowej www.podstadionem.pl. Serdecznie polecamy.
Witamy Was w nowym odcinku Hot or Not. Kolejka numer 1 wyjątkowa, a to głównie za sprawą Mo Salaha i Bruno Fernandesza. Pierwszy zdobył 17 punktów, drugi 20 i tak naprawdę zrobienie 100 oczek nie było jakimś wielkim wyczynem w tej rundzie. Mi niestety się nie udało, bo zrobiłem tylko 99 oczek, jednak moim rozmówcom i dwóm kolejnym filarom tego podcastu to się zdarzyło, czyli witam Was serdecznie Emilian oraz Jakub Schulz.
Dzień dobry.
Cześć.
No i tak jak powiedziałem, chłopaki dumnie dzierżą po pierwszej kolejce ten emblemat z minimum setką punktów. Kuba zdobył 102, Emilian równą setkę, także możecie zacząć opowiedzieć, jak to się stało, kto był liderem waszych drużyn i po prostu jak wam poszło.
No tak jak Łukasz powiedział, u mnie udało się zdobyć 102 oczka. Dopisali oczywiście i kapitan, i druga opcja, czyli Bruno Fernandes. No to była podstawa, żeby taki wysoki wynik wykręcić. Posiadanie tych dwóch zawodników, w tym jednego z nich na kapitanie. Poza tym obaj napastnicy dali zwroty, bo Antonio aż 13 punktów, Ings 7. Duet z Liverpoolu dał podwójne czyste konto. I jeszcze potrojenie United też dopisało, no bo Greenwood dopisał sobie oczka w ofensywie. Niestety Shaw nie zachował czystego konta, jeszcze złapał tą głupią żółtą kartkę, przez co tych punktów mogło być jeszcze więcej, no bo na ławce miałem i Aylinga, i Rico Henry'ego, którzy mieli czyste konta, więc tak paradoksalnie, gdybym dał opaskę Fernandesowi, gdyby Ayling i Henry wyszli w pierwszym składzie zamiast Shawa i na przykład Buendii albo Barnesa, no to ten wynik mógł być o wiele, wiele lepszy, ale 102 punkty to tyle oczek, że nie mam prawa narzekać.
102 punkty zrobił też przy okazji skład, który my proponowaliśmy w pierwszej rundzie, no bo tak się składa, że Kuba zbudował identyczny, także był słowny. My zaproponowaliśmy ten skład i on go zrobił, on też zrobił świetne rezultaty, także jak najbardziej nam się udało, a Emilian, tobie też poszło dobrze i ty poszedłeś też w jedną ciekawą różnicę, był to Lucas Moura, on nie dał punktów, ale chyba się cieszy z tego wyboru.
Czy poszedłem dwie różnice, tak to poszedłem szablonem. No ten Lucas Moura wygląda dobrze z Manchesterem City, ale tylko w kontekście pracy w ofensywie, defensywie z punktów z tego nie było. Nawet nie wiem, czy jakieś strzały oddał, miałem chyba ze 3 kluczowe podania, więc to jest jakiś prognostyk przed Wolverhampton i Watford. No i poszedłem jeszcze w Calluma Wilsona, który jak zobaczyłem, że strzeli już w drugiej minucie, to taki szczęśliwy byłem, ponieważ jest pierwszy mecz kolejki w Brentford oglądałem zza kanapy, bo bałem się do posiadania Toneya, ale jak zobaczyłem, że zblankała, to stwierdziłem, że teraz może być już tylko lepiej. Właśnie Wilson wynagrodził mnie zaufanie, więc No jestem po prostu zadowolony.
No Toney nie oddał nawet strzału w tym meczu przeciwko Arsenalowi, no ale wykonał kawał niesamowitej roboty, no za którą niestety w fantasy nie wynagradzają. Ja miałem właśnie Anglika w składzie, no i zdobył on 2 punkty, łącznie zdobyłem 99, także jak już wspominałem, nie dołączyłem do tego klubu 100 wśród Hot or Not, ale to jest tylko początek sezonu. Ja się za to cieszę z Benrahmy, którego pchałem zresztą w tym pierwszym odcinku w tym sezonie i twierdziłem, że jest to świetna opcja. Udało się, zdobył 12 oczek, bramka, asysta, wykreował jedną okazję, oddał 3 strzały, także świetny występ. I tak przechodząc od tego Benrahmy, to możemy przejść do pierwszego etapu Hot or Not na dziś, czyli powiemy o najlepszych opcjach z kolejki numer 1, kto nam zaimponował. No i Algierczyk na pewno jest jedną z tych opcji, no ale oczywiście jest też wielki Paul Pogba, który zanotował aż 4 asysty, dodatkowo Bruno Fernandes z hat-trickiem, Mo Salah z bramką i 2 asystami. No i tu pojawia się pytanie, czy jeśli nie mamy któregoś z nich w składzie, to czy warto teraz w nich iść?
No jeśli mówimy o opcjach premium, no to gra bez Salaha i Fernandesza, no to delikatnie mówiąc, jest bardzo nierozważna. Tych dwóch zawodników po prostu trzeba mieć, szczególnie patrząc na ich kalendarz. No i jeszcze po takich meczach, jakie rozegrali w pierwszej kolejce, no bo to ich posiadanie wzrosło drastycznie. Mieli już około 50% przed rozpoczęciem gry, a teraz już to ich posiadanie zbliża się do 60%. Zresztą cena Fernandesza już nawet wzrosła o 0,1, a Salaha prawdopodobnie przed startem kolejki też może wzrosnąć. No i gra bez nich jest wielkim ryzykiem, bo jeśli znowu dadzą zwroty, no to te straty już będą bardzo duże. Więc w ich przypadku, jeśli zaczęliście właśnie z innymi zawodnikami premium lub jakoś tam rozmieniliście ten budżet na kilku tańszych zawodników, no to w tym wypadku kupno któregoś z nich będzie na pewno cięższe, ale te straty, które mogą wystąpić, będą naprawdę ciężkie do nadrobienia. Jeśli chodzi o Benrahmę i Pogbę, no to sytuacja nie jest aż taka jasna. To wszystko zależy od składów, jakie mamy i od opcji właśnie, jakie posiadamy. No bo na przykład jeśli tak jak ja macie Greenwooda i Fernandesza, no to wymiana któregokolwiek z nich na Pogbę nie ma żadnego sensu. Ale jeśli macie innych pomocników za około 7-6 milionów, no to wtedy kupno Benrahmy wydaje się naprawdę dobrym pomysłem.
Ja powiem po prostu w kontekście Bruno i Salaha przede wszystkim spokojnie. Fantasy to jest maraton, nie sprint. Sam jestem dobrym przykładem w zeszłym sezonie, jak to jest, kiedy nie zaczynasz bez kogoś, kto zrobił spore punkty w pierwszej kolejce. Ja wówczas wybrałem Mane, który miał dobrą końcówkę sezonu i dobry presezon zamiast Salaha. I najgorsze w takim momencie jest panikować, bo ja pamiętam, że Liverpool miał bodajże kalendarz, że w pierwszej kolejce grał właśnie z Leeds i potem miał dwa trudne mecze, to sobie od razu obmyśliłem na szybko plan, że no tutaj wywalę Mane, wezmę Rashforda, bo miał dobry mecz i potem odkupię tego Salaha zamiast Sona i co skończyło się tym, że Son w następnej kolejce zrobił 24 punkty, czy tam 25 i popsuł ten plany, Rashford zbramkował, Mane strzelił dwa gole, więc najgorsze w tej chwili to jest panikowanie i szukanie transferów, więc należy po prostu poczekać i dopiero potem, jak już będziemy wiedzieć, że te nasze wybory zamiast takiego Bruno czy Salaha to są no, złe typy, no to po prostu wtedy możemy się zastanawiać nad transferami, zwłaszcza że większość z nas postawiła na przykład częstym ruchem było granie bez Bruno, jak tak patrzę na Twitterze czy na jakichś grupach facebookowych, to po prostu ktoś w jego miejsce brał Greenwooda, żeby mieć kogoś z United, i na przykład brał Mahreza i Sona, no to są zapunktowo, więc to jest nadal dobra opcja, zamiast, znaczy może nie tak dobra jak Bruno, ale daje, to jest dobra opcja. I Mahrez gra teraz z Norwich i to też jest dobry, dobry mecz, więc po prostu nie warto ich sprzedać, żeby ich pchać to Bruno, zwłaszcza że po tej pierwszej kolejce mamy jeden darmowy transfer, więc prawdopodobnie musielibyśmy się pchać w minusy za nich.
Ja raczej też należę do tego kościoła, by raczej po pierwszej rundzie zmian nie robić, jeśli to nie jest konieczne, bo nie wymaga tego żadna kontuzja i tak dalej. No jednak nie po to pociliśmy się przez tydzień czy dwa przed startem rozgrywek, wybierając ten najlepszy skład, by teraz zmieniać nasze ruchy po pierwszej rundzie. Myślę, że każdemu z tych zawodników należy dać chociaż te dwie rundy na wykazanie się. No i dlatego tym bardziej, jeśli mamy na przykład zamiast Bruno wzięliśmy Sona czy Mahreza, no to z tego i tak czy siak będą punkty, także nie widzę w tym żadnego problemu. No i taki byłby mój wniosek, nie wiem, czy wy byście się podpisali, że po pierwszej rundzie zbytnio bym gwałtownych ruchów nie robił w naszych składach.
No zgadzam się, po prostu po tej pierwszej kolejce nawet nie wiemy, kto jest tak naprawdę w formie, no bo patrząc na to, że Aston Villa od razu dostała w cymbał od Watfordu, to nie wiem, czy to jest aż taki wyznacznik, że teraz powinniśmy sprzedać tego Ingsa czy Buendię na przykład.
No właśnie, a co w wypadku, gdy Buendia zagrał naprawdę katastrofalne zawody i w jego przypadku moglibyśmy mieć pewne zastrzeżenia, czy to w dalszym stopniu będzie wyglądać lepiej, no bo ten mecz był naprawdę słaby, Aston Villa zagrała słabo i do tej grupy ze słabszymi występami moglibyśmy też dorzucić na przykład Harvey'ego Barnesa. I co w ich wypadku tutaj też zalecacie, by być spokojnym menedżerem, czy już czujecie, że z tego raczej nie będzie punktów?
Ja akurat posiadam obu, i Barnesa, i Buendię, i tutaj mam duże wątpliwości i to nie wynikają one raczej z tego, że nie jestem cierpliwy, tylko z tego, jak zagrały oba zespoły, i Aston Villa, i Leicester, bo ten brak punktów Buendii i Barnesa nie wynikał tylko i wyłącznie z ich słabej dyspozycji, tylko z ustawienia zespołu. I Lisy, i The Villans zagrały troszkę inaczej, niż się spodziewaliśmy. No i rola Barnesa i Buendii nie była taka, na jaką liczyliśmy. Nie grali oni tak ofensywnie, tak wysoko.
I z tego powodu rzeczywiście możemy wątpić w to, czy ten ich potencjał punktowy będzie taki, na jaki liczyliśmy przed sezonem. Myślę, że nie ma co wykonywać jakichś nerwowych ruchów, ale na pewno będziemy musieli się zastanowić, szczególnie w przypadku Buendii, który po trzeciej kolejce ma bardzo słaby kalendarz. Myślę, że jego akurat nie trzeba wyrzucać jakoś panicznie teraz, bo ze względu na te dwa nadchodzące spotkania Newcastle i Norwich, no to nie ma co robić właśnie panicznych ruchów, a w przypadku Barnesa trzeba dalej obserwować. No, alternatywy są fajne, jak na przykład Benrahma i no, będzie można łatwo z nich zrezygnować, łatwo przeskoczyć, więc myślę, że tą jedną kolejkę można im jeszcze dać.
Czyli pewnie wszyscy podpisujemy się pod tym, że po pierwszej kolejce trzeba być przede wszystkim cierpliwym. No jeśli ktoś ewidentnie was zdenerwował w tej pierwszej rundzie, no to nie kłóćcie się z samym sobą. Trzeba też trochę takiej swojej inwencji w tej grze, ale my raczej zalecamy cierpliwość, tym bardziej, że po kolejce numer 3 będziemy mieli przerwę na reprezentację. I to nie tylko jest problem ze względu na to, że nie będziemy mieli przez 2 tygodnie Premier League, ale w związku z tym może przyjść kolosalny problem związany z tym, że zawodnicy, którzy będą powracać na przykład z Ameryki Południowej, Afryki czy Azji, będą musieli odbyć kwarantannę 10-dniową tuż po powrocie. No i do takiej grupy zaliczymy m.in. Salaha, Alissona, Firmino, Rafinha, Antonio, Jimeneza i Iheanacho. No graczy jest naprawdę dużo, też Martinez, czyli bramkarz Aston Villa. Co wy o tym powiecie? No bo to może sporo skomplikować całe rozgrywki, nie tylko Fantasy Premier League, ale też Premier League, no bo na przykład Liverpool traci właśnie Salaha, Alissona, Firmino i Fabinho. I po prostu pytam, jak wy chcecie zareagować na to wszystko, bo na ten moment nie ma żadnego porozumienia między FA a UEFA czy FIFA i jeśli do tego nie dojdzie, no to ci zawodnicy będą musieli odbyć 10-dniową kwarantannę po powrocie z reprezentacji, a co za tym idzie, oni nie zagrają w kolejce numer 4 i w kolejce numer 5. I jeśli wyjdziemy dalej w przyszłość, no to w kolejce numer 8 i w kolejce numer 9 również Salah czy Jesus nie wystąpią w tych rundach. No i co za tym idzie, w Fantasy Premier League będą dużo mniej użyteczni, gdyż na przykład teraz po kolejce numer 3 moglibyśmy sprzedać Salaha i odkupić go dopiero na kolejkę numer 6. I jak wy się po prostu zapatrujecie na to i czy jakoś się bardziej przygotowujecie na tą ewentualność?
No to na pewno może wywrócić do góry nogami wszystko. Ja jeszcze zanim zacznę, to tylko się poprawię, bo powiedziałem, że Buendia w trzeciej kolejce zagra z Norwich, on zagra z Beniaminkiem, ale z Brentford. No i tutaj w przypadku tych zawodników, szczególnie z Ameryki Południowej, tak jak powiedziałeś, Brazylijczyków, Argentyńczyków, też zawodników z Afryki. No generalnie z reprezentantów krajów, którzy będą grać albo pochodzą z kraju z tak zwanej czerwonej strefy klasyfikowanej przez angielski rząd, albo będą grać z inną reprezentacją, która do tej strefy należy. No to ta sytuacja jest ciężka. Tak jak powiedziałeś, nie ma rozwiązania. Ja myślę, że tutaj będzie musiał być wypracowany jakiś kompromis, bo wiadomo, że rozgrywki reprezentacyjne są ważne i tutaj FIFA będzie chciała, na pewno nie będzie chciała dopuścić do tego, żeby zawodnicy nie byli blokowani przez kluby, no ale interes klubów ze względu na przez fakt, że to kluby płacą zawodnikom, no i ten budżet piłki klubowej jest zdecydowanie większy i ta stawka poniekąd, no to tu będzie musiał być wypracowany jakiś kompromis, bo szczerze mówiąc nie wyobrażam sobie za bardzo sytuacji, w której tacy zawodnicy w przeciągu pierwszych 10 kolejek aż 4 kolejki będą musieli opuścić. Jeśli do czegoś takiego dojdzie, no to na pewno będziemy musieli szukać alternatyw. Na przykład w takim wypadku, jeśli Salah wyjedzie, no to Jota stanie się świetną opcją. No i takich alternatyw będziemy musieli szukać, ale ja szczerze mówiąc myślę, że do tego nie dojdzie, bo jakiś tam kompromis będzie musiał po prostu być wypracowany.
W każdym razie jest to na pewno kolejny argument za tym, żeby być cierpliwym, bo te wszystkie regulacje, jeśli będą potwierdzone, to na pewno przed trzecią kolejką, więc lub może nawet i przed czwartą, bo nie wiadomo jak to będzie, dlatego ta wstrzemięźliwość z transferami i zachowywanie tych darmowych ruchów może nam się później przydać.
No oczywiście jest też ewentualne, że po prostu piłkarze będą symulować kontuzję i nie pojadą na zgrupowania przez jakiś ból pleców, którego nie można zlokalizować ani podać przyczyny, ale nie uniemożliwi on grę.
Takich ewentualności na pewno nie wykluczamy, no ale tak jak powiedziałem, po prostu musimy mieć na uwadze to, że taki wirus FIFA może się wydarzyć, wirus w naszych składach, bo ci zawodnicy prawdopodobnie pojadą na tę reprezentację, no chyba że tak jak Kuba mówił, jakieś tutaj rozwiązanie korzystne dla obydwu stron zostanie wypracowane. No ale teraz możemy wybrać już skład na kolejkę numer 2. W kolejce numer 1, tak jak powiedziałem, udało nam się, zdobyliśmy ponad 100 punktów, jednak w poprzedniej rundzie nie był to jakiś wielki wyczyn, gdyż 100 punktów uzyskało ponad 400 tysięcy menedżerów. No teraz będziemy chcieli powtórzyć ten wyczyn, jednak nie ukrywamy, że będzie to naprawdę ciężkie. I jeśli chodzi o bramkę, to tutaj pewnie byśmy się zastanawiali między Sanchezem a Rają, gdyż mamy do dyspozycji 4,5 miliona. Także chłopaki, co wy sądzicie?
No Watford po pierwszym meczu jest w gazie, a Crystal Palace wręcz przeciwnie, a Raya pokazał, że potrafi kilka punktów za save nabić, więc wydaje mi się, że to może być ciekawa opcja na tą jedną kolejkę.
No tak, myślę, że możemy zaryzykować z golkiperem Brentford. Tak jak powiedział Emilian, Crystal Palace nawet na wyjeździe wydaje się delikatnie lepszym fixem.
I to chyba będzie fajny pik. Ja mam sam Rico Henry'ego, więc tutaj też liczę na czyste konto Brentford i się podpiszę pod tym.
W obronie zaczniemy też od dwóch pewniaków, Alexander Arnold i Tsimikas. Ale a propos Greka, to musimy też wspomnieć jeszcze inną, gorszą informację, ponieważ Robertson wrócił do treningów. Na razie tylko biega, tylko sobie truchta. No jednak początkowo miało być to tylko 6-8 tygodni przerwy. No i to nam troszeczkę komplikuje tą sytuację z obrońcami za 4-0.
No tak, zdecydowanie, bo myślę, no nie, no jestem wręcz pewien, że w meczu z Burnley Klopp nie będzie ryzykował, no bo tak naprawdę nie ma sensu, by nadwyrężać zdrowie Robertsona, no ale tydzień później Liverpool zagra z Chelsea i tam myślę już, że skoro Szkot wrócił do treningów, nawet indywidualnych, to raczej do tego meczu jest przygotowywany, bo co tu dużo mówić. Tsimikas tak naprawdę przez nieprzychylność wież nie zanotował asysty w poprzedniej kolejce, a mógł spokojnie dostać punkty za jedną z bramek, ale w defensywie był bardzo elektryczny. Tam dawał się mijać zawodnikom Norwich i zaliczył kilka błędów, które na szczęście dla Liverpoolu nie skończyły się straconą bramką. No ale nie jest to taki punkt zespołu, któremu myślę, że Niemiec mógłby tak bezgranicznie zaufać i w takim spotkaniu z The Blues, no to jeśli będzie opcja, żeby zagrać Robertsonem, to myślę, że Klopp już z tego na pewno skorzysta.
A tak do kompletu pewnie dorzucimy Diasa, głównie ze względu na to, że zagrał on z Norwich u siebie. No mimo tego, że w pierwszej kolejce cały Manchester City jakoś bardzo nie zachwycał, dopiero od pojawieniu się na boisku Kevina De Bruyne zaczęło to jakkolwiek wyglądać. No jednak fix z Norwich nie pozwala nam przejść obojętnie obok tego, dlatego ląduje tam też Diaz. I przechodząc do pomocy, to tutaj jest dwójka nieskazitelna, jest Salah, jest Fernandes, zero dyskusji. No ale dalej już trochę możemy tutaj podywagować, ponieważ jest Greenwood, jest Mahrez. No i tutaj też jest to raczej zrozumiałe właśnie ze względu na to, że Greenwood w pierwszej kolejce zagrał naprawdę dobrze, zdobył gola i był też blisko innego trafienia. Tym kolejnym kandydatem jest Mahrez, ale tutaj sytuacja wygląda tak jak w przypadku Diasa, że po prostu liczymy na to, że ta maszyna Guardioli trochę rozgoryczona po tym starciu z Tottenhamem, na pewno podrażniona, że przejedzie się po biednych kanarkach. No i tutaj w tym przejechaniu, w tym walcu ma uczestniczyć Mahrez, który dodatkowo wykonuje rzuty karne, dlatego stawiamy na niego. A jeśli chodzi o tą piątą opcję w pomocy, to pewnie wahalibyśmy się między Sarem, który również doskonale wszedł w Premier League ponownie, tam zrobił spory wiatrak z Mata Targeta, a tym niesamowitym Benrahmą. I na kogo wy byście postawili?
No obrona Brighton nie wyglądała jakoś specjalnie dobrze, zwłaszcza przy stałych fragmentach gry. A z kolei obrona Leicester chyba już wyglądała o wiele lepiej, więc bardziej skierowałem się w stronę Sara. Ale ten właśnie to miejsce za 6,5, za 6 milionów mniej Pozwolił budżet w naszym składzie na następną kolejkę. Wydaje mi się, że może być tam kilka fajnych opcji.
No, Sarr to będzie fajna różnica i tak jak Emilian powiedział, mamy taki pojedynek nie bratobójczy, no po prostu starcie drużyn, które będą walczyć o puchary. Starcie Barnesa i Benrahmy, czyli zawodników, których wielu z nas ma w swoich składach. I tutaj ten potencjał punktowy przez jakość defensyw nie jest aż taki duży, a Sarr fajnie wszedł w tą pierwszą kolejkę, no i tutaj może być przez swoje posiadanie też fajną różnicą i myślę, że właśnie możemy na Senegalczyka postawić.
Sarr na pewno jest ciekawą różnicą, ale takich w ataku chyba nie będziemy szukać, bo zbytnio też już jak zwykle nam się budżet kurczy, jeśli przechodzimy do tego ataku. No i tutaj znowu chyba zaufamy Ingsowi. No z Anglikiem jest taki problem, że on nie był zbytnio pod grą, jeśli chodzi o mecz z Watfordem. Zaliczył tam 24 kontakty z piłką, a tą bramkę zdobył dopiero w doliczonym czasie gry, i to z rzutu karnego. Także nie był to świetny występ Ingsa, nie był to w ogóle świetny występ Villi. No, co innego możemy powiedzieć o Newcastle, z którymi się zmierzę, którzy wypadli naprawdę dobrze przeciwko West Hamowi. Byli bardzo zaangażowani, szczególnie podczas pierwszej połowy. No ale myślę, że zaufamy Ingsowi, damy mu drugą szansę, tym bardziej, że zagrał słaby mecz przeciwko Watfordowi, a mimo to zapunktował. A na drugiego napastnika wrzucimy kogo? No właśnie kogo? Zostało nam chyba 6,5 miliona, także Ivan Toney, jak to woli. Także chyba nie ma co dyskutować, za tę cenę nikogo innego nie znajdziemy, nawet mimo tego, że Anglik w tym pierwszym meczu nie oddał nawet strzału.
No i to nie wygląda w tym meczu z Arsenalem trochę jak Harry Kane z zeszłego sezonu, czyli często schodzi do rozegrania, bardziej obsługiwał kolegów, ale ze słabszą defensywą, gdzie to bardziej od niego będą zależały bramki i asysty, to powinien grać trochę wyżej, grać trochę bardziej agresywnie.
No tak, ciężko nawet znaleźć w tym budżecie jakąś inną opcję, no bo jedyny jego rywal na dobrą sprawę to będzie chyba Maupay z Brighton i to myślę, że Ivana Toneya ma zdecydowanie więcej graczy spośród nas. Była to o wiele bardziej popularna opcja, no i to Brentford fajnie się zaprezentowało i myślę, że w tym wypadku możemy właśnie postawić na Anglika.
Brentford zaprezentowało się świetnie i na to też liczymy odnośnie naszego składu. No tak jak powiedziałem, na setkę nie liczymy, ale jak będzie 80 czy nawet 75, to na pewno będziemy zadowoleni. I możemy przejść do pytań, które wy możecie nam zadawać na grupie Futbol w Anglii. Tam zawsze w środę pojawia się taki post, gdzie możecie właśnie pytać nas i my właśnie odpowiadamy na te wasze pytania w odcinku. I pierwsze jest ciekawe, bo jest to pytanie o Emmanuela Dennisa, czyli też rewelację tej pierwszej kolejki, taką sporą niespodziankę można powiedzieć, bo on jest tym jednym z 9 napastników Watford, który nie miał strzelać goli, a jednak pokazał, że może być inaczej. Miał nie tylko bramkę, ale też asystę. No i generalnie pokazał się naprawdę ze świetnej strony.
I patrząc na to, jakich zawodników mamy za 5-0 i mniej, no to ten Denis wyskoczył nam troszkę jak Filip z Konopi, ale z drugiej strony musimy mieć na uwadze to, że on jest Nigeryjczykiem, czyli należy do tej grupy zawodników, która jest obarczona ryzykiem niegrania w kolejce numer 4 i kolejce numer 5. Także no, ten medal ma dwie strony.
Czy po pierwszej kolejce nie ma co szarżować z napastnikiem za 5-0. Ewentualnie możemy go dodać do jakiejś watchlist i sugerować się, jak będziemy na przykład chcieli wepchnąć jakąś opcję premium. No i też nie wiem, jak długo może mieć skład, ponieważ wydaje mi się, że docelowo tam będzie grał João Pedro, który teraz jest kontuzjowany. A na lewym skrzydle, bo chyba Denis może grać też na bokach ataku, to mamy oczywiście z prawej strony Sara, który jest pewniakiem, a na lewym skrzydle powinien docelowo grać chyba Joshua King, jak wróci po kontuzji, a powinien już zacząć treningi, więc no a oczywiście jak będzie strzelać, to pewnie ten Denis będzie grać, ale nie powiedziane, że jest pewniakiem do składu.
No tylko jak spojrzymy na opcje w ataku, no to za 4,5 mamy samych wypełniaczy, którzy nie mają tak naprawdę szans na minuty. A już za takie 5-0 Denis, który przez sam fakt występowania, jeśli utrzyma to miejsce, będzie fajną opcją. A jeśli do tego będzie jeszcze dokładał zwroty, no to będzie jednym z najlepszych zawodników w całym FPL, jeśli chodzi o stosunek jakości do ceny. No jeśli tak rozmawialiśmy sobie na samym początku o tym Benrahmie, który może zastąpić na przykład Harveya Barnesa, czy to Buendię za 6,5, no to tutaj nam się tworzy właśnie takie 0,5, które możemy na tego Denisa wykorzystać. No a wtedy mając już trójkę z przodu grającą, mamy naprawdę mocną ławkę i możemy kombinować, szczególnie jeśli Nigeryjczyk miałby utrzymać tą formę. No i to jest na pewno ciekawa opcja. Na pewno nie warta tego, żeby teraz minusować po niego i robić transfery ujemne, ale ja na pewno mam go na swojej liście życzeń i będę bacznie obserwował sytuację.
Czyli krótko mówiąc watchlista, ale może on się nam przydać właśnie ze względu na to, że Lukaku wskoczył do gry, kosztuje 11,5 miliona i pewnie nie jeden z nas, nie jeden z was będzie chciał zmieścić go do składu, a najlepiej jakby to było razem w komplecie z Salahem i Bruno, a wtedy taki napastnik grający za 5-0 byłby skarbem. No ale mamy też pytanie, czy warto kupić Romelu Lukaku za kogoś z dwójki Salah i Bruno. Część graczy nie będzie chciała zmieścić całej trójki zawodników do swoich składów, wolą, gdy ten ich skład jest bardziej zbilansowany i po prostu pytają, czy wy rekomendujecie to, by już teraz kupować Belga kosztem Portugalczyka czy Egipcjanina.
Myślę, że nie teraz. Po pierwsze, Belg, mimo formy w Interze, no to jednak jest trochę niewiadomą.
Nie wiemy, jak on będzie się prezentował na początku sezonu. Przyszedł późno, nie jest jeszcze zadomowiony do końca w Chelsea, chociaż źródła z Cobham podają, że on ma być gotowy już na spotkanie z Arsenalem. No ale właśnie, teraz The Blues zagrają z Arsenalem, który delikatnie mówiąc Chelsea nie leży. Chelsea wygrała Ligę Mistrzów w poprzednim sezonie, skończyła na czwartym miejscu, ale spotkania z Arsenalem przegrywała. No i po pierwsze ten niewygodny rywal teraz, tydzień później Chelsea gra z Liverpoolem i ja myślę, że docelowo tego Lukaku na pewno będę chciał mieć w składzie, ale czy teraz, nawet już pomijając kwestię tego, czy kosztem Salaha albo Bruno, no ale generalnie to jest taka bardzo ryzykowna opcja, na której możemy się przejechać, a biorąc pod uwagę to, że i Fernandes, i Salah są w genialnej formie i mają zdecydowanie lepszy kalendarz, no to moim zdaniem na pewno nie warto. Tym bardziej, że Salah i Fernandes to są pomocnicy, no i żeby wprowadzić za któregoś z nich Lukaku, potrzebujemy dwa transfery, no bo musimy zejść z jakimś pomocnikiem i dopiero jakiegoś innego napastnika wymienić, więc moim zdaniem na ten moment totalnie nie warto.
No tak jak tutaj Kuba powiedział, po pierwsze nie wiemy, jak Lukaku będzie wyglądać po powrocie, ponieważ też nie wiemy, jak to będzie tutaj wyglądać, ponieważ w Interze Lukaku wygląda świetnie, ponieważ świetnie spracował w duecie z Lautaro Martinezem. Tutaj nie wiem, czy taką chemię znajdzie z na przykład Kajem Havertzem. No po drugie ten kalendarz, jak dobra Chelsea nie jest, nadal mecze z Arsenalem, Liverpoolem, Tottenhamem czy City to są trudne mecze, nawet dla napastnika. No i ten problem budżetu i transferów, ale akurat w siódmej kolejce, kiedy Chelsea już poprawia się ewidentnie kalendarz, to jest takie fajne okienko, gdzie można wymienić na przykład właśnie Bruno na Lukaku, ponieważ Manchester United się pogarszał kalendarz, więc wtedy możemy myśleć o jakichś podmiankach. No ale tak jak wspomniałem, no na razie najlepiej poczekać.
Też taką dobrą luką na kupienie Lukaku może być właśnie to, gdy Salah pojedzie na tą przerwę na kadrę i dostanie kwarantannę. Oczywiście no nie życzymy tego Egipcjaninowi i w sumie nam też tego nie życzymy, ponieważ będą uciekać punkty. No jednak byłoby to takie okienko właśnie do zakupu Belga. Ale przechodząc do kolejnych zagwozdek od naszych widzów, mamy takie dwa krótkie pytania. Tutaj myślę, że nie ma się nad czym rozwodzić. Pierwsze to jest, czy kogo na bramkę, czy Sancheza, czy Emiliano Martineza, a może kogoś innego, na przykład Mendiego. Tutaj kolega ma na bramce Sancheza, no i po prostu planuje wymiany, czy kupić Emiliano Martineza, czy Mendiego właśnie po tej pierwszej kolejce. Chociaż my powiemy chyba krótko, że nawet w sumie nie będę oddawał wam głosu. Po pierwszej kolejce myślę, że nie ma co w ogóle robić żadnych zmian, jeśli chodzi szczególnie o bramkarzy. Po prostu to jest taka pozycja, w której najmniej się opłacają jakiekolwiek ruchy, szczególnie po pierwszej rundzie, gdy Sanchez nie dał tych oczek, a ma ten potencjał, także na ten moment na pewno bym go nie zmieniał, tym bardziej, że jest tańszy od ekipy. No i tutaj ostatnie pytanko na kolejną rundę, Sanchez czy Schmeichel do składu, na kogo wy stawiacie? Jakie głosy? Po głosie tylko może.
Ciężki wybór.
A ja się nie będę długo zastanawiał. West Ham wyglądał dobrze w ofensywie, a Brighton lepiej bronił siebie, więc mimo wszystko, mimo tego nawet, że polecaliśmy Sara w tym składzie na drugą kolejkę, to mimo wszystko chyba Sanchez ma większe szanse na czyste konto niż Schmeichel.
Dla mnie też Sanchez.
No, ze względu na cenę, no też nie wiemy, czy to jest po prostu wybór, czy to jest rotacja tymi dwoma bramkarzami, no ale myślę, że jeśli rotacja, no nawet mimo tego, no to Sanchez jest lepszą opcją.
Tak właściwie, Kuba, to twój głos nie miał już jakiegoś kolosalnego znaczenia, ale bardzo się cieszymy, że dołączyłeś do nas. Jest 3-0 dla Sancheza, także jak najbardziej go rekomendujemy. Kolejne wasze zagwozdki były o Harveyu Barnesie oraz o Emiliano Buendii. No jednak o nich mówiliśmy już wcześniej, że raczej rekomendujemy, żeby na ten moment ich zostawić. Także nie będziemy się raczej powtarzać i myślę, że możemy zakończyć dzisiejszy Hot or Not. Dziękujemy Wam bardzo, że dotrwaliście z nami do tego momentu. Dziękujemy Wam również za to, że po prostu jesteście. Jeśli Wam się podobało, no to dokładnie wiecie, co zrobić. Jakaś łapka w górę, komentarz. Zresztą my zawsze z chęcią odpowiadamy na te komentarze, jeśli macie jakieś pytania i tak dalej. A dodatkowo zapraszamy Was również na nowy format Hot or Not, który będzie na Instagramie, na naszym Instastory. W piątek wieczorem po prostu pojawię się tam i podam kilka aktualizacji z konferencji prasowych, a także informacji, które nie zostały zawarte w Hot or Not ze względu na to, że po prostu jeszcze wtedy o tym nie wiedzieliśmy. Być może już jakiś układ będzie wypracowany między FA a FIFA czy UEFA. Także po prostu w piątek taki krótki flash Hot or Not tam się pojawi, także serdecznie zapraszam. Zapraszamy również na naszą stronę, gdzie pojawi się artykuł kto na kapitana, a także kto nie zagra. Także generalnie zapraszamy Was, byście sprawdzali inne nasze materiały i dziękujemy Wam bardzo za dziś i do usłyszenia.